W domu Anubisa mieszka ośmioro studentów. Kto jest kim?
Co się tak szczerzysz?
To Patricia. Odkąd zaginęła jej współlokatorka Joy, przestała być sobą.
Musisz mi uwierzyć, coś złego stało się z Joy.
Ma obsesję, że stoi za tym Nina.
Ty, nowa, wiem, że masz coś wspólnego z jej zniknięciem i dowiem się dokładnie co. Tak mówiłeś.
I jak widzę, rujnuje Ninie życie.
Wow, Patrysia. Och, niech zgadnę, jak wszyscy tutaj martwisz się o mnie.
Ale wydaje mi się, że Patricia osądza zbyt pochopnie.
Od kiedy to wolisz się z nią kolegować, a nie ze mną? Odkąd stałaś się taką zołzą?
Bo czasem ci, których masz za wrogów,
Nie wiem, kim jesteś ani skąd, ale nie jesteś moją współlokatorką, tylko Joy.
mogą stać się twoimi najlepszymi przyjaciółmi.
Nina, tu Patrysia. Pomóż mi.
A ci, którzy mówią, że są z tobą,
Martwię się o ciebie.
tak naprawdę chcą cię dopaść.
Tutaj jest jakiś spisek, musimy się dowiedzieć, co to jest.
Bo w tym domu nigdy nie wiesz, komu możesz zaufać. Tajemnica domu Anubisa. Najnowszy serial na Nickelodeon.